Cześć. No jest dzień 11, czyli właściwie koniec głodówki. Zorganizowałem sobie tak czas, żeby mieć przedpołudnie wolne. Z pamięci nie będę mówił, aczkolwiek 0,3 kg straciłem od wczoraj. Przypomnę, że waga początkowa to była 91,2 kg. Razem straciłem 8,5 kg. W tej chwili ważę 82,7. Natomiast, tak jak nieraz mówiłem, strata wagi nie jest głównym celem głodówki. Tak jak widzicie, zaczynam sobie teraz przygotowania posiłków na najbliższy czas, na najbliższe dni. Wczoraj trochę żartobliwie mówiłem o tym, że wracamy do niezdrowego jedzenia, które znowu spowoduje, że w naszym organizmie zaczną się gromadzić śmieci, aczkolwiek oczywiście to wszystko zależy od nas, bo głodówka to jest moment, w którym restartują się nasze smaki. Jeżeli wcześniej mieliśmy ochotę na jakieś niezdrowe rzeczy, takie mocno słone albo na jakieś fast foody, to uwierzcie mi, że po głodówce, po 10 dniach niejedzenia, krem z pomidorów albo ugotowana marchewka jest eksplozją smaków i nie potrzebujemy takich doznań. Oczywiście stopniowo znowu smak zacznie się uodparniać na te subtelne smaki, zacznie się domagać czegoś bardziej wyrazistego. No i tak to będzie postępowało, dlatego ta głodówka raz w roku dla mnie jest dobrym rozwiązaniem. Dlaczego jeszcze? Bo to jest częste pytanie, dlaczego ta głodówka? A bym zapytał, a dlaczego ludzie wchodzą na przykład na szczyty górskie? Dlaczego są urządzane jakieś ultramaratony po Saharze 100-kilometrowe i innego tego typu wyzwania, które są, że tak powiem, w trakcie trwania wyzwaniem. No, ludzie w ogóle robią wszystko po to, żeby poczuć się szczęśliwymi, a osiąganie celów dajesz poczucie szczęścia, osiąganie wartościowych celów, wartościowych, czyli tych, które dla nas mają znaczenie. Jeżeli wyznaczysz sobie jakiś cel i go osiągniesz, to czujesz się szczęśliwym. A im cel jest trudniejszy, im jest bardziej skomplikowany, im dłużej do tego celu trzeba dochodzić, tym te poczucie szczęścia dłużej się utrzymuje. No a chyba nie muszę mówić, jak ważne w życiu każdego człowieka jest, żeby czuć się szczęśliwym. Oprócz tego no, mentalnie się podbudowujemy, nie mówiąc o wszystkich zdrowotnych aspektach, to o czym wcześniej mówiłem, że czyści się cały organizm, ustawiają się wszystkie organy na nowo, jest robiony przegląd organizmu. No to są właśnie te powody, dla których ja robię głodówkę. Także to jest ostatni odcinek z tegorocznej głodówki. Jeżeli macie jakieś pytania, to tak jak widzę w komentarzach na różnych mediach się pojawiają, ja na nie odpowiadam. Jeżeli podobała Wam się ta seria, bo ja skleję z tego oczywiście film w całości, żeby nie był tak pocięty na odcinki. Jeżeli Wam się to podobało, to Proszę o łapkę w górę, jak to mówi młodzież, o zasubskrybowanie kanału, aczkolwiek na tym kanale jednak więcej jest tematyki nieruchomościowej, bo przypomnę, jestem agentem nieruchomości. Do zobaczenia, dzięki.